Siemandero wszystkim, witajcie ponownie. Dzwony za oknem przestały bić, kościelne, więc chyba czas na jakiś update. Słuchajcie, jakoś w połowie, w połowie października minęło jedenaście miesięcy, jak ten baniak się kręci. I no czas na jakieś podsumowanko, co i jak tu się dzieje. W porównaniu z poprzednim update'em chyba raczej zbyt wiele się nie zmieniło. Jedyne, co się zmieniło, to to, że mam wysyp tej cholernej walonii. A drugie, co się zmieniło, to wypisała mi się Magnifica, Nemateleotris magnifica. Pływała, pływała u mnie dwa lata i pewnego dnia rano znalazłem ją e, lekko martwą. E, a że to mała rybka, to nic z tym nie robiłem. Krabiszony, krewetszony i ślimaszony się tym zajęły i stała się integralną częścią tego zbiornika w postaci pokarmu dla innych stworzeń morskich. No cóż, tak bywa. Tak więc podsumowując, e, nazwijmy to okres letni, e, od czerwca, czyli przez cztery miesiące wypisały mi się stąd, e, wypisały mi się stąd ile ryb, niech ja policzę. Chryzus, doktorek, e, Magnifica i borsuk. Przez cztery miesiące straciłem tutaj cztery ryby. Borsuk pływał od, od lutego i nagle mu się znudziło. Chryzus pływał dwa lata i wyskoczył. Zrobiła się z niego frytka. Doktorka nie znalazłem. Pływał był i go nie ma. Także do dzisiaj nie wiem, co się z nim stało. Pewnie został tak samo zintegrowany ze środowiskiem jak moja Magnifica. A Magnifica, tak jak wspomniałem wcześniej, też uległa, ee, też uległa biodegradacji w tym zbiorniku. Także cztery ryby stąd poleciały. No i co? I, i trzeba z tym jakoś żyć dalej. Eee, nie sądzę, aby Magnifica, doktorek czy borsuk zdechły mi przez jakieś problemy z wodą. Mm, mm, Nie, nie sądzę. Parametry są w porządku. Chyba że coś w tej wodzie jest, czego ja nie badam, ale, ale po innych rybach, po innych, po koralach, czy, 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 czy po czymkolwiek innym tutaj nie widzę złych symptomów. Więc po prostu albo temperaturki, albo, albo po prostu czas, tak? No, mówię, chryzus był już dosyć spory, ale no, no nie wiem, te ryby chyba żyją trochę dłużej niż dwa lata. Nieważne. E, tak to bywa w akwariach. E, rybki żyją i umierają, tak samo jak ludzie żyją i nagle umierają, tak jak i psy i koty. Więc y, wszystko ma swój czas. Mm, więc czas będzie tutaj troszkę ten rybostan chyba uzupełnić w tym akwarium. E, mamy koniec października, więc y, trzeba się będzie wybrać gdzieś na jakieś zakupy do jakiegoś sklepu. E, I coś tu, no ze trzy ryby będę chciał dokupić. Na pewno będę chciał kupić ponownie chyba borsuka w związku z tą moją nieszczęsną walonią, którą tutaj mam. E, Walonia, Walonia jest w lekkim natarciu. E, Przybywa jej, nie ubywa, lecz przybywa. No i są dwie drogi, albo pozbędziemy się tego poprzez życie, czyli ryby, kraby, albo pójdzie chemia. No chemia to jest ostateczność w tym temacie, więc najpierw kupię borsuka, bo on tę walonię u mnie skubał dosyć intensywnie, więc, więc myślę, że zaryzykuję i borsuk tutaj wleci ponownie. I może kupię sobie ze dwa mitraksy, albo mitraksa i pernkona chyba tego kraba. Nie wiem, czy ja je gdzieś dostanę, więc będę musiał się zorientować w sytuacji i gdzieś to po prostu kupić. Do tego borsuka na pewno dokupię dwa antiasy dla mojego samca, tego squampinisa, który sobie tam, tam śmiga, o tu, więc jemu będę chciał kupić trochę towarzystwa, ładne pomarańczowe ryby, bardzo, bardzo ładne, bardzo ciekawe, bardzo fajne, bezproblemowe zupełnie. E, więc, więc te, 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 te antiasy tutaj też na pewno wpadną, więc myślę, że już w listopadzie uzupełnię ten rybostan. Jeżeli chodzi o glony, no to tak jak wspomniałem, Walonia. Walonia, która już zaczyna mnie lekko wkurwiać, za przeproszeniem, bo nie wiem skąd się w cholerę to wzięło. Było kiedyś, zniknęło i pojawiło się ponownie.
O ile ten glon jakby nie męczy mi jeszcze koralowców, nie widzę jakichś złych, złych objawów, raczej w sensie tego, że one gdzieś tam, no nie, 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 nie niszczy mi korali ten glon, ale, ale zaczyna mnie denerwować, jeżeli jest na skale i zaczyna mnie powoli już irytować i muszę coś z tym glonem zrobić. Innych złych glonów tutaj nie widzę. Skała, jak widzicie, pięknie porasta algami wapiennymi. Jest ich coraz więcej. Tak samo na dnie zaczyna się tego sporo pojawiać. Widzicie na szybach. Tutaj macie dzisiaj widok z boku tego baniaka i tych wapiennych glonów jest coraz, coraz więcej. No muszę się wziąć za wyczyszczenie pomp, bo troszkę już też tak obrosły te pompy, no czas by było je wyjąć i, i troszkę przeczyścić. Jeżeli chodzi o korale, nic nie przybyło. Pozbyłem się mojej, mojej goniopory, tej takiej zielonej, takiej seledynowej, tą, z którą miałem problem, bo mi nie polipowała. Próbowałem już różnych metod. Ustawiałem ją w cieniu, w pełnym, w pełnym świetle, w słabej cyrkulacji, w mocnej cyrkulacji. Próbowałem ją dokarmiać, moczyć w, jakiś, w jakimś lugolu, no w dipie, takim typowym dipie do korali jej nie moczyłem, bo nie miałem. No i nic to nie dało. Ta goniopora nie marniała, żyła, natomiast nie polipowała. Ona, tak jak wspomniałem wcześniej, wypuszczała te polipy tak na centymetr i to było tyle. I przyjechał znajomy kolega, zabrał ją do swojego akwarium, bo szkoda, żeby u mnie się męczyła, być może u niego, e, może jego woda, że tak powiem, bardziej jej e, przypasuje. E, z korali, słuchajcie, no musiałem już troszkę pociąć tą eufylię, bo ona już mi tam wchodziła, tam miałem tą kaulastreę przyklejoną tam na skalę, więc musiałem już ją tutaj odciąć. Cztery główki odciąłem z tej eufylii, bo ona już tam parzyła mi tą kaulastreę. I tam mam taką wolną półkę i tam będę chciał coś przyczepić, więc te główki eufylii pojechały do nowych akwariów. W poniedziałek, przepraszam, w jutro, jutro będę miał, mam nadzieję, że będę miał od kolegi szczepkę Pocillopory elegans, taka bardzo fajna, taka grubo, grubo szkieletowa, fajna Pocillopora, bardzo ładna, taka seledynowa, taka wchodząca w żółć. No to oczywiście też zależy jakoś tam od światła, ale bardzo mi się podoba i tak polowałem na tą Pocilloporę u mojego, u tego, u tego kolegi od dłuższego czasu, więc go tam troszkę przymęczyłem, żeby mi szczepkę odstąpił. I będę miał może jutro też od niego szczepkę zielonego Hystrixa, bo mam tutaj, jak widzicie, tam sobie rośnie czerwony Hystrix, ale będę chciał tam jeszcze, mam takie fajne miejsce, będę chciał sobie tego zielonego Hystrixa przykleić, bo Hystrix u mnie bardzo ładnie rośnie, podoba mi się ten koral i jest bardzo fajny w ogóle i ładny i, i zawsze chciałem mieć tego zielonego Hystrixa, więc, więc będę jutro może miał od, od, od znajomego. Także Pocillopora elegans i Hystrix zielony tutaj może jutro, mam nadzieję, że jutro, jutro tutaj sobie wpadnie do tego akwarium. Tak jak wspomniałem, musiałem moją tą kaulastreę, taką czerwoną, bardzo ładną, z zielonymi mordami, musiałem odkleić tam od skały, bo ona już zaczęła się coraz mocniej rozrastać. Jest, jest już takiej, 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 takiej no, wielkości pięści, można powiedzieć. I tam już mi ta eufylia ją trochę parzyła, więc ją odkleiłem i tu postawiłem na dnie, niech ona sobie rośnie w formie takiej, takiej kopuły, a tam na skale coś tam przy, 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 przykleję. Czekajcie, ja może przestawię trochę ten statyw inaczej. <clears throat> Eee, może tak się, tak się ustawię. Nie wiem, czy ostrość, poprawię ostrość. O. Dobra, yy, także jak widzicie, yy, tutaj jest półka jest wolna, Kaulastrea trafiła na dno, yy, więc tam będę chciał na tej półeczce sobie coś, yy, coś po prostu yy, tam yy, przykleić. Yy, no i pewnie trafią tam te właśnie S P S-iki i tak dalej. <clears throat> Słuchajcie, parametry. Parametry wody są bez zmian. Wszystko jest w takich normach typowych, tabelkowych. Więc, więc tutaj z parametrami nic się kompletnie nie dzieje. Ja jadę dalej na zwykłym balingu z prochów. Sam sobie rozrabiam te prochy, kupuję na Allegro C D A i robię sobie balinga. Mikro jeszcze nie podaję, ale chciałbym tutaj wprowadzić jakieś mikro dodatkowe. Oczywiście idą podmiany co tydzień lub co dwa tygodnie. Co tydzień jest pięć procent, co dwa tygodnie robię dziesięć procent, więc, Tak to jest z podmiankami. Będę musiał na pewno wymienić świetlówki, więc to też nastąpi w listopadzie. Na rocznicę tego baniaka wymienię sobie wszystkie świetlówki w lampie i, i co jeszcze? Jeżeli chodzi o sprzęt, nic się nie zmieniło. Sump bez zmian. Więc tutaj raczej, tutaj w tym zakresie nic nie będę zmieniał, nic nie będę dodawał, odejmował. O, widzicie, tutaj stoi, stoi ucięte jeszcze dwie główki dla mojego kolegi tej, tej eufylii. Przykleiłem do podstawki. E, także, także pójdzie też ta eufylia do innego baniaka. Ta Montipora już mi przyrosła do szkła. Zaczyna oblewać, oblewać dno, przyklejać się do dna, przyrastać. Co dalej? Akropory ok, Montipory ok, eufylia jak widzicie pięknie. No ogólnie koralowce w porządku. Tu mam taką bardzo ładną akroporę, tu na czubku tej skały, ona bardzo ładnie mi rośnie. Super, bardzo ładna jest ta, ta akroporka. Nie wiem, nie znam nazwy, nie powiem wam, bo, bo nie pamiętam. Eee, co więcej? Eee, b, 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 chyba nic więcej. Eee, nic więcej tutaj mi do głowy nie, nie wpada. Akwarium, tak jak mówię, no, yy, idzie bezproblemowo, oprócz tej cholernej walonii, którą, którą tu mam i troszkę ona mnie zaczyna denerwować, muszę coś w końcu z tym zrobić, tak jak wspomniałem wcześniej. Yy, więc na razie spróbuję ze zwierzętami, a później jak to nie zda egzaminu, no to poszukamy innej, yy, innych metod. Mam nadzieję, że ten borsuk, którego kupię, dogada się z moim żółtkiem yy, i yy, no bo tamten borsuk został, widziałem, że żółtek go tam umęczył ostro i nie wiem, czym to było spowodowane, bo one pływały te ryby pół roku ze sobą i był spokój. I nagle temu żółtemu pacanowi coś odbiło do łba i no trochę przymęczył mi tego borsuka. Ale nie wiem, może to było też tak, że ten borsuk już po prostu był jakiś osłabiony, jakiś może chory i po prostu żółtek to wyczuł i go tam zaczął dziubać i go umęczył. Nie wiem. Ciężko to stwierdzić, nie znam przyczyny, także, także nie wiem. Słuchajcie, update'ik, jedenasty miesiąc, za miesiąc, już nie pamiętam, chyba siedemnastego albo siedemnastego listopada chyba pyknie rok, jak ten baniak się kręci i, I też będzie update, więc ten rok podsumujemy sobie w filmie. Pod koniec listopada opowiem Wam co i jak, a myślę, że do tego czasu jeszcze będzie trochę filmów na temat zwierząt i tak dalej, i tak dalej. Więc dzisiaj taki, taki update nudnawy, jak ktoś lubi, to posłucha, jak nie, to wyłączy. No ale jakiś update'ik co miesiąc musiał, musiał tutaj być. A, słuchajcie, jeszcze uwaga do poprzedniego filmu o tych eufyliach. Ktoś tam mi w komentarzu napisał, nic nie wspomniałeś o karmieniu eufylii. E, wiecie co, ja powiem Wam tak. E, nie jestem przeciwnikiem dokarmienia koralowców, oczywiście, że nie. Jak ktoś ma ochotę, to proszę bardzo. Przecież mamy multum różnych pokarmów na rynku, gotowych, niegotowych, dla L P S-ów, S P S-ów i tak dalej. Natomiast ja muszę Wam powiedzieć, że ja nigdy nie karmiłem moich korali, ani w glosy poprzednim, ani tutaj w tym akwarium. Nigdy ich dokarmiać nie dokarmiałem sztucznie. Oczywiście miałem jakieś tam próbki pokarmów, które dostałem od, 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 od kogoś, czy ze sklepu, czy w jakimś gratisie z rybami, czy coś. Miałem takie pokarmy i je stosowałem, ale to były małe ilości, więc one się szybko kończyły, ale to nigdy nie kupowałem specjalnie pokarmu dla korali, żeby je dokarmiać. Yy, bo ja uważam, że jeżeli akwarium jest dobrze zbilansowane i, i karmimy te ryby na bieżąco, te ryby potem do tej wody wydalają, kupkę robią i tak dalej, to te korale i tak mają co jeść w takim zbiorniku. Mm, więc, więc jak widzicie na moim przykładzie, ja nigdy nie karmiłem koralowców i jeżeli mają odpowiednie parametry wody i światło i warunki odpowiednie do, do życia, to nie, naprawdę nie trzeba ich dokarmiać. Na przykład moje L P S-y, no zobaczcie, no goniopory, no piękne są po prostu, tak? Ja ich nigdy nie dokarmiałem specjalnie, eufilii tak samo, nie? S P S-ów tym bardziej. Słuchajcie, w tej wodzie i tak jest chyba dosyć różnej zawiesiny, czy to po karmieniu ryb, czy, czy, czy potem te ryby tam się wesrają do tej wody, więc te koralowce tam mają co, co z tej wody wyciągać i, i takie pędzenie tych korali, poza tym słuchajcie, karmieniem koralowców można sobie zrobić kuku, po prostu przerzyźnić tą wodę, jak ktoś przesadzi z tym pokarmem. I naprawdę u mnie ja nie widzę problemów yy, ze wzrostem koralowców i z ich sztucznym dokarmianiem.
Fito kiedyś lałem. O, fito tak, miałem tam fito, dostałem od kogoś, czy kupiłem, nawet chyba z raz. Wlałem tu z litr, może dwa litry tego fito. Ale czy ja tam jakieś... No słuchajcie, no nie da się zobaczyć jakichś tam, wiecie, szybkich efektów, tak? No trzeba na to czasu. Także ja korali nie dokarmiam, ale oczywiście możecie, tak? Tylko róbcie to ostrożnie, bo można sobie przekarmić akwarium i przekarmić glony i potem przekarmić sobie wszystko i zrobić restart. O, takie moje zdanie. Dzięki za uwagę, miłego weekendu, na razie.